Siemanko, z tej strony THE WiLL, a to jest drugi odcinek z serii Zagrajmy Razem w Hero Zero. <clears throat> Zaatakujemy sobie kogoś z rankingu. Oczywiście, że z rankingu. No tak, to, to oni wybierają samych dobrych, których ja nie mogę pokonać. <clears throat> Zaatakuję sobie Oskara <clears throat> tysiąc cztery. Jest! Wygrałem z Oskarem. Dobra. Drugi raz sobie go zaatakuję. Okej. Znowu wygrałem. I trzeci raz. Trzeci raz sobie zaatakuję Oskara. I znowu wygrałem. Słucham? Przegrałem? No dobra, no, pogodźmy się z tym. Przegrałem. Zresztą to nie jest żadna zła wiadomość. Mhm. Mm. Mm. Ojejku. Może tutaj cwaniaczek. Cwaniaczek. O Jezu. No, teraz mam szansę. O Jezu. Mm, mm, mm. Mm, mm. Dobra, zaatakuję sobie z tego, no nie no, zawsze nie mogę nikogo znaleźć. O. Za-, zaatakujemy sobie może Lolo czterdzieści dziewięć. Atakujecie Lolo. Przegrałem. <clears throat> Niestety. Mm, zaatakuję sobie teraz może ostatniego, może znowu Lolo. Dobra. No! I o co tu biega? Wtedy przegrałem, on miał jeszcze cztery tysiące jakieś H P, a teraz wygrałem, a ja mam dziewięćdziesiąt dziewięć H P. Dobra. Coś tu się stało. Trzy punkty nawet fajne. Dobra. Intuicję. No. No, ta rzecz jest dobra. Ale aż na minus dwadzieścia dwa nie biorę jej. Nie opłaca się jej brać. Dobra. I czas na zadanka nadzwyczajne. Moja ulubiona część w odcinku. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak, okej.
Teraz muszę sobie przypomnieć, czy ja w tym... Mm, aha, to od dziewięćdziesiątego. Kogo atakować? No ja z nimi szans nie mam. Może spróbuję. Co tam było jeszcze ma setny? No, spróbuję. I przegrałem. Drugi raz. Proszę, ludziska, pomóżcie mi, żebym to wygrał. Please. No nie, ale po co unik, no. I tak wygracie, po co jeszcze uniki walicie? I przynajmniej mam orzeszka. A dokładniej przetknięcie w głowę. To mi dość dużo daje. O Jezu. O to kur... No nie. Przegram. Orzech mi się nie chce użyć. Orzech, orzeszku. Orzech. Orzech mi się. No! Nareszcie. Wygrałem? Jest! Taki samo. No chyba na dobre jest. No, podoba mi się to życie. Tak, jest w porządku. Mhm. Dobra, to już jest w porządku. Ojejku. Dostałem mocno. No i tak moim sercu, bo znowu itemy. No i tutaj. O nie, bo tam jeszcze będzie mail. Dobra, i tak to przegram. Atakuję. Nerwowy sprzedawca. Nerwowy sprzedawca. No nie, no dobra, z tą przegraną zaliczoną. Po co był ten kryt? No przynajmniej orzeszek. Po co te i tak bym teraz... No, a, jeszcze mam baterię. No dobra, no. Nie jest źle. Dobrze. No to zakładamy itemy. Zakładamy. Doczekam się? No, doczekałam. Dobra.
No i... Aha, to atakowałem, okej. No jest, mówiłem już, ale to jest nerwowy sprzedawca. O, już orzeszek się udało. A fajnie. Dlaczego? To musiało się stać. czterdzieści pięć. Zmieniłem drużynę. Zobaczcie. Bikini dolne. No zobaczcie, tu są członkowie. No tu ja byłem. No tu na dole. No dobra. <clears throat> Więc to by było na tyle z tego odcinka. Na razie.